Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznych Pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskich Armii Krajowej ze Słopnic obchodziło swój jubileusz. Powstało ono dziesięć lat z myślą o sympatykach historii, rekonstrukcji oraz eksploracji.
Za mną! Marsz! Baczność! Spocznij. Strzelec wyznaczony do odpalenia zniczy, wystąp!
Jakie były początki stowarzyszenia?
Jak zawsze ciężkie.
Czyli?
<laughs> Czyli trzeba było po prostu zebrać ludzi chętnych do takiej pasji i tak naprawdę jeden, jeden temat, który został podjęty na jednym z portali internetowych, wywołał reakcję i pojawili się chłopaki, którzy chcieli coś zrobić razem.
Spotkaliśmy się w czwórkę w sumie wtedy i tak na początku było, no dobrze, może coś zrobimy, zróbmy coś, no dobrze, jakaś grupa rekonstrukcyjna. Pomysły były różne między Armią Krajową a muszkieterami francuskimi. <laughs> Były wspomnienia o partyzantach takich, o takich, może wojsko niemieckie, wojsko polskie. Na koniec stwierdziliśmy, że nie, Zostajemy przy tym, co znamy, co jest tutaj miejscowe, czyli Armia Krajowa. Początki, no jak tu padło pytanie, początki były siermiężne. Jak już wcześniej było wspomniane, tak naprawdę my tej historii i jak to wszystko wyglądało, dopiero się uczyliśmy. Nasze pojęcie o partyzantach wtedy też było takie mdłe. Może i czytaliśmy dużo książek, mieliśmy swoją wiedzę, ale nie mieliśmy tej wiedzy takiej życiowej. Dopiero pierwsze spotkania z partyzantami, którzy jeszcze wtedy żyli, wspomnienia ich synów, córek, rodzin, one spowodowały, że otwarły nam się oczy. Całkowicie inaczej widzieliśmy tą partyzantkę, która albo niestety to jest takie zakłamanie, że wszystko wygląda przez pryzmat Powstania Warszawskiego. Dla nas też takim nowym odkryciem były zrzuty tutaj, że się odbywały zrzuty. Mój dziadek Władysław Papież, pseudonim Szatan, on, jak ja byłem mały, opowiadał, że były zrzuty.
Historia jest jedna i nie da się jej upiększyć, żeby była lepsza czy gorsza. Po prostu przyjmujemy ją taką, jaką była. Ta akurat tutaj, która się działa, tu na Polankach Szczawskich, no to są najbardziej chlubne karty, jeśli chodzi o misje zrzutowe.
Trafiliśmy na ludzi, którzy nam też pomogli, którzy mieli właśnie tą merytoryczną wiedzę historyczną, oni nam ją przekazali. Można było wtedy zacząć działać. I teraz jest efekt tego, jest ta izba, są nasze mundury, ubiory. My naprawdę mamy duże pojęcie teraz o tym. Zdobyliśmy bardzo dużo zdjęć, zaczęliśmy się na tych zdjęciach wzorować, wspomnieniach. No jest tego cała masa i jest po prostu duży okres czasu, który poświęciliśmy, żeby wypracować to, co w tej chwili mamy.
Przed stowarzyszeniem ogromne zadanie, ponieważ dzisiaj obejrzeliśmy filmik, na którym młodzież nie potrafi odróżnić Stalina od Józefa Piłsudskiego.
Tak, ale staramy się tą wiedzę historyczną przekazywać. To, co sami nauczyliśmy się, teraz możemy wykorzystywać po prostu przekazując innym, tak? Spotkania z młodzieżą, uczestnictwo też w filmach dokumentalnych, fabularnych daje też możliwość po prostu odtwarzania pewnych rzeczy bezpośrednio związanych z historią. I to, co ważne, żeby ta historia nie była zakłamywana, żeby ona była taka, jaka jest. Czy ta regionalna, czy ta prawdziwa, która dotyczy nas, Polaków. Dlatego staram się oddawać to wszystko w jak najlepszej formie. Uczymy się również i myślę, że będzie to przynosiło kolejne owoce.
Znajdujemy się w miejscu niezwykłym. Jak pan nawiązał współpracę, albo jak pasjonaci historii lokalnej nawiązali z panem współpracę?
Zaczęło się od fotografii. To już było dawno temu.
Myślę, że to trafił na mnie Dawid Golik i Przemek Bukowiec i ja im przekazałem dużo zdjęć, negatywów, odbitek. Jedną z takich właśnie negatywów to jest właśnie ta grupa, chyba to jest drugi batalion pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskich, z małego negatywu zrobione takie wspaniałe zdjęcie. Tych, dużo tu widzę tych zdjęć właśnie, które ja im przekazałem. No a później się to tak dalej potoczyło i toczy się dalej tą maszynę. Do, to jest maszyna do pisania autentyczna, która tu jest widoczna na tym zdjęciu. Ja, ja tą maszyną się całe życie posługiwałem, pisałem na niej doktorat, pisałem na niej publikacje. No ta druga to jest też tutaj do, do, jako uzupełnienie, ale ten Continental to jest absolutnie autentyczna maszyna, na której tata mój pisał, pisał raporty, rozkazy, no, to, co, to, co pozostało.
Dzisiaj dziesięciolecie stowarzyszenia. Jak ty rozpocząłeś swoją przygodę?
Znaczy, to był zupełny przypadek. Działałem w klubie sportowym Limanowa Forest i wtedy spotkałem w tym klubie Przemysława Bukowca, który wiedział o mojej pasji, zainteresowaniach, o tym, że próbowałem trochę swojego czasu do wojska się dostać. No i kiedyś tam podczas rozmów jakichś tam związanych z, klub, z rzeczami klubowymi zapytał mnie, czy bym nie chciał przejechać się na odpust partyzancki w Szczawie, bo brakuje mu ludziom i mundur, wszystko pożyczy. Ja byłem taki trochę zdziwiony, mówię, dobrze, to nie ma problemu, pożycz mi wszystko, przebiorę się i, i pojadę. No i pojechałem. Poznałem wtedy akurat chłopaków przy prezentacji broni, przy uroczystościach przy pomniku w Szczawie.
Jakie są najważniejsze dokonania stowarzyszenia w tym dziesięcioleciu?
Znaczy to pewno czasu nie starczy, żeby, <laughs> żeby to wszystko wymienić pokrótce. Ja dzielę to w sumie, przynajmniej ja jako dzielę na materialne i niematerialne. Na materialne to na pewno izba, w której jesteśmy, historyczna, którą udało się otworzyć w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdzie udało się zgromadzić wszystkie najważniejsze artefakty przekazane przez rodziny żołnierzy Armii Krajowej, ich samych, odnalezione również przy, podczas prac archeologicznych. No i też na pewno ścieżka edukacyjno-historyczna, trzydzieści kilometrów prawie ścieżek edukacyjno-historycznych w masywie Cichonia i Mogielicy, które zostały otwarte w dwa tysiące czternastym i dwa tysiące siedemnastym roku, wiodące po dziewiczych terenach Beskidu Wyspowego, ale też wiodące śladami żołnierzy Armii Krajowej. Można się dowiedzieć, gdzie obozowali, gdzie żyli. No ostatnim naszym takim największym dokonaniem, ale tu podkreślę bardzo dużą rolę strażaków ze Stowarzyszenia na Rzecz Wspierania Rozwoju Szczawy oraz strażaków Ochotniczej Straży Pożarnej w Szczawie. Obelisk odsłonięty na polankach koło Szczawy, na zrzutowisku Wilga, zrzutowisku, miejscu, ewenemencie w skali Polski, bo tam się dokonały ostatnie zrzuty zaopatrzenia podczas drugiej wojny światowej. A takie niematerialne to rajdy historyczne szlakiem jeden żołnierz jeden P S P A K, z którym jesteśmy od początku naszego istnienia, które niejako się wpisały trochę w nasz genom.
No i inscenizacje historyczne na zrzutowisku tutaj na Dzielcu, które się znajduje dosłownie kilkaset metrów od Izby Historycznej na zrzutowisku Polanki, koło Szczawy, Wilga. No i godziny prelekcji, prezentacji, lekcji historii, inscenizacji historycznych. Tak więc tak pokrótce można to ująć nasze dokonania i to, co udało nam się przez te dziesięć lat zrobić.
Jakie wspólne projekty zrealizowało stowarzyszenie z Instytutem Pamięci Narodowej?
Tych przedsięwzięć jest sporo, bo są to i upamiętnienia, i edukacja, więc wydaje mi się, że jednym z tych, które najbardziej się zapisało w naszej pamięci, bo jest najbardziej regularne, to rajd, to rajdy szlakiem pierwszego P S P Armii Krajowej, które organizujemy od, wiele, od wielu lat i które rzeczywiście cieszą się olbrzymią popularnością wśród młodzieży.
Wiele osób podkreślało dzisiaj, że szczególnie istotna jest edukacja młodzieży.
To jest kwestia kluczowa, dlatego że wydaje nam się, że od roku osiemdziesiątego dziewiątego minęło bardzo dużo czasu, ale wbrew pozorom jesteśmy ciągle jako wspólnota państwowa, jako wspólnota narodowa na drodze do odzyskiwania świadomości historycznej tożsamości narodowej i tego typu przedsięwzięcia edukacyjne, które angażują młodych ludzi, którzy, które sprawiają, że nie uczy się ich na siłę, ale oni sami chcą poznać pewną historię, są kluczem do tego, by im przypomnieć, z jakiej historii wyrastają i co w tej tradycji jest dla nas ważne.
Będąc w stowarzyszeniu, macie drugie życie.
Tak, mamy... No naszą pasją jest taka, że lubimy odtwarzać tą historię. Spotykamy się wtedy też z wieloma pasjonatami, zakręconymi ludźmi, pozytywnie. Raz, że chcemy upamiętnić tą historię, chcemy tą historię unaocznić dla młodzieży, bo to w głównej mierze chodzi o tą młodzież, o dzieci, bo dorośli, jeżeli przychodzą, to kiwają głowami i albo pamiętają jeszcze opowieści dziadków, ojców, ale młodzież już nie ma tej szansy. My możemy im pokazać naocznie i namacalnie. Mówi się, że jedno zdjęcie, jeden obraz daje, jest więcej niż tysiąc słów. Mamy przykład, wczoraj był tutaj właśnie w Słopnicach była noc w muzeum, gdzie młodzieży pokazywaliśmy ścieżki partyzanckie, gdzie pokazywaliśmy zrzutowisko, pokazywaliśmy im troszeczkę, jak wyglądało życie podczas okupacji, czym się zajmowali partyzanci, czym się zajmowali łącznicy, co to jest hasło, co to jest odzew, dlaczego należy uważać na konfidentów. To są takie może i prozaiczne zagadnienia. Dla nas jest to jednak taka odskocznia. Ubieramy mundur, próbujemy się wcielić w kogoś innego, próbujemy coś pokazać. Jest to taka dla nas duża, duża radość z życia. Trzeba sobie znaleźć jakąś pasję i ją wypełniać w sobie. Jeszcze jeżeli żona pozwoli.
Przede wszystkim to jest pasja. Pasja w oparciu o to, co sami zbieramy, czyli mundury, wyposażenie, uzbrojenie. I to jest sposób na życie, tak? Możemy korzystać z tego poprzez właśnie uczestnictwo w imprezach, które organizujemy dla młodzieży. Możemy to, tak jak wcześniej wspomniałem, również uczestnicząc w filmach, w programach edukacyjnych. I Wcielanie się w konkretną postać historyczną też wymusza na nas jak gdyby poznanie tego wszystkiego od podstaw, tak? Czyli ubierając mundur, mundur partyzanta, czy, czy mundur niemiecki, czy mundur sowiecki, czy też battle dress brytyjski, muszę wiedzieć, czy koledzy muszą wiedzieć, jak to ma wyglądać, jak, ma, jak, się, jak wszystko ma być ułożone, bo za chwileczkę nasi koledzy z innych grup nam wytkną, że no panowie, nie popisaliście się. Więc, więc to jest też, to jest też e, pasja i jednocześnie co? Doświadczenie i przygoda.
Przygoda, przygoda, spotykamy się z ciekawymi ludźmi, możemy powymieniać doświadczenia, oni nam też opowiedzą coś ciekawego, co oni odkryli, co, co ich fascynuje. Są ludzie, którzy chodzą na ryby, inni lubią chodzić po górach. My lubimy ubrać mundur i iść w las jak czasem i odbudować sobie obóz partyzancki, posiedzieć dwa, trzy dni w lesie. Ja wtedy twierdzę, że to jest taki fajny reset. Nie ma telefonów, nie ma maili, nie ma światła. Człowiek jest po prostu z przyrodą, a przy okazji próbuje troszeczkę tej historii liznąć.
Dwa, trzy dni, a później nas leśniczy wyrzuca.
Obchodzimy dziesięciolecie stowarzyszenia, to ważny moment również dla gminy Słopnice.
Tak, ponieważ ta pamięć historyczna jest ciągle ważna, a teraz jeszcze ważniejsza, ponieważ te różne zajścia, które dzieją się na świecie, wymagają od nas znajomości historii, no i wyciągania z tego wniosków. Tym bardziej, że ta historia tutaj pokazywana dotyczy tego regionu. Młodzież może uczyć się o bohaterach związanym z tym regionem. To jest bardzo ważne. No a oprócz tego udało się pozbierać dużo materiałów, artefaktów dotyczących działalności pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskiej Armii Krajowej. Zgromadzić w Izbie Historycznej, udało się urządzić ścieżkę i to wszystko dzięki stowarzyszeniu. Także bardzo się cieszę, że to stowarzyszenie działa na naszym terenie, wspieramy go jak możemy i cieszymy się, że możemy wspólnie dużo dobrego robić.
Czego życzycie sobie na kolejne lata?
To przede wszystkim życzymy sobie zdrowia. Zdrowie jest najważniejsze, bez zdrowia nic się nie uda zrobić. Dalej, dalszej takiej owocnej współpracy z tymi instytucjami, osobami, które nas dzisiaj odwiedziły, mieliśmy zaszczyt je znowu spotkać. No i tego sobie najbardziej życzymy, bo bez tego, bez tego nie byłoby nas i nie zrobilibyśmy to, co teraz, nie bylibyśmy w tym miejscu. Bez tych ludzi, osób, które tutaj były, które nam sprawiły ogromną radość, przebywając na te dziesięciolecie. No czas szybko leci. Ja jeszcze pamiętam pięciolecie, już dziesięciolecie. Obyśmy doczekali piętnastolecia, dwudziestolecia i tego sobie, to sobie bardzo, bardzo życzymy.